Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak komplementuję mojego ulubionego tenisistę pod słońcem Huberta Hurkacza. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, w górę dobijcie mi cel subskrypcji do ponad osiem tysięcy subskrybentów. Wierzę, że dacie sobie radę i jeszcze jedno, pozdrawiam, jeszcze jedno. Chciałbym pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niczym Golden Boya, pozdrawiam Wamushi, pozdrawiam Gabrysię Paruńską, pozdrawiam Kajdana Podługa Białego, pozdrawiam pana Macieja, pozdrawiam Bartka W P O J, pozdrawiam przystojny Szefito, pozdrawiam Kubę z gangu Rodrigueza, pozdrawiam Bonifakensa, pozdrawiam Kaszanka, pozdrawiam Via siedemset trzydzieści trzy, pozdrawiam Leszin, pozdrawiam Zegar Myślnik X dwa M, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam Elwę Tukondzici Malę na kółkach, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Gabrysia, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam całą Ciemnicę, pozdrawiam Gawędę, pozdrawiam Garnitura, pozdrawiam Huberta Hurkacza i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchaj, Hubercie Hurkaczu, bardzo cię lubię, jesteś utalentowanym tenisistą, naprawdę super grasz, tylko szkoda, że miałeś tą kontuzję po tym Wimbledonie, ale tak to nie szkodzi. Rozwijasz się, masz dobre pojęcie o grze w tenisa, w zawodowym tenisie. I mi się wydaje, że na pewno wygrasz albo dojdziesz do półfinału Australian Open. Jesteś super utalentowanym tenisistą. Naprawdę znasz się na rzeczy. Fajne masz powodzenie w grze. Dobre znajomości. Jesteś idealnym człowiekiem. Naprawdę cieszę się, że spotkałem się z kimś takim w internecie jak ty. Obgadajmy to kiedyś na żywo albo online i wtedy potwierdzę, że to ty jesteś tym najlepszym człowiekiem, Hubercie, jakiego kiedykolwiek spotkałem w życiu tenisowym, jak i oczywiście w internecie. No dobra, to na dzisiaj tyle na to moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek o komplementowaniu mojego najlepszego tenisisty z Polski, Hubercie Hurkaczu, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego wieczoru. Do zobaczenia, papa. Pa.